Witajcie kochani, dzisiaj robimy, słuchajcie, sobie wątróbkę. Ja wątróbkę jem ostatnio dosyć często, praktycznie raz na 2 tygodnie, raz na tydzień, zależy jak jest w sklepie. I sposób na moją wątróbkę podam Wam dzisiaj, pokażę Wam, jak ja ją robię. Tym razem robię wątrobę, słuchajcie, baranią. Nie wiem, czy próbowaliście kiedyś. Ja jestem pod wrażeniem tego, jak taka barania wątróbka smakuje, bo smakuje zupełnie inaczej niż zwykła wątroba. Znaczy inaczej, ona smakuje jak wątróbka, ale nie śmierdzi baranem, jeśli by się ktoś pytał. Jest delikatniejsza w smaku i nawet jak się ją, nie wiem, przyprawi solą, to ona nie będzie twarda, nie twardnieje tak bardzo przy smażeniu i można sobie ją odgrzać na drugi dzień i też jest miękka. Słuchajcie, co robimy? Oczywiście zalewamy w mleku, potem będę to mleko odcedzać, tak? Więc nie będziemy tego mleka smażyć. Chodzi o to tylko, żeby ona pozbyła się, jeśli ma jakieś tam dziwne smaki w sobie, mleko wyciąga te smaki. Po to chyba, wydaje mi się, namaczamy wątrobę w mleku. Są różne sposoby. Ja próbowałam sposób dziewczyn z Keto Travelers z malinami i był pyszny, ale dzisiaj będzie troszeczkę bardziej węglowy, będzie z jabłkami, słuchajcie. Ja tych jabłek nie będę zjadać, wiem, że troszeczkę mi się tam dostanie z jedzenia, ale moi chłopacy bardziej lubią z jabłkami. Ja dzisiaj tak mam bardzo niskowęglowy dzień, bo ostatnio próbuję jeść jak najmniej węgli, najmniej się da. Także myślę, że nawet ten sok z jabłka, który puści, nie zrobi mi jakiejś wielkiej ketogenicznej, słuchajcie, krzywdy. Będziemy jeszcze potrzebować oczywiście coś do smażenia, jakiś tłuszcz. Ja użyję w tym przepisie smalcu, zwykłego smalcu. I oczywiście z przypraw to będziemy używać sól, pieprz i majeranek. Słuchajcie, tylko takie trzy przyprawy. Bardzo prosty przepis, ale bardzo smaczny. Słuchajcie, ja wątrobę lubię jeszcze sobie kroić na takie mniejsze kawałeczki, bo ona się wtedy lepiej smaży, tak? Lepiej się przysmaża i równo się przede wszystkim smaży. Jeśli chodzi o wątrobę baranią, polecam Wam, spróbujcie. Poleży sobie teraz tak w tej zalewie kilka godzin, aż będę ją smażyć. Jak usmażę, to jak będę ją smażyć, to wracam do Was z dalszą częścią przepisu.
No to co, słuchajcie, majeranek do wątróbki jak najbardziej. Ja daję taki, widzicie, polski, daję go dosyć dużo. Mieszamy sobie wszystko ładnie, żeby nam się ładnie wątróbka pokryła. Możecie sobie ją popieprzyć, ale na razie nie solcie jeszcze. Tak cebulkę sobie szykuję i jabłuszko. Kroimy.
Widzicie, już sobie cebulkę pokroiłam i teraz będziemy kroić jabłuszko. Słuchajcie, ja wiem, że na diecie ketogenicznej jabłka niekoniecznie są wskazane, ale w momencie, kiedy jecie dwa posiłki dziennie i zazwyczaj śniadanie jest wysokotłuszczowe i wysokobiałkowe, to takie jedno jabłko na, nie wiem, 4 osoby, bo ja na 4 osoby gotowałam ten obiad, Wam naprawdę nie zaszkodzi. Oczywiście będzie trochę więcej węgli, ale nie powinno Was to wyrzucić z ketozy. Tutaj teraz, słuchajcie, dodaję tłuszcz. Jest to tłuszcz z krówki, wołowy tłuszcz. I sobie to wszystko ładnie rozpuszczam na patelni. Słuchajcie, ja lubię wątróbkę mocno przysmażyć, więc ten ogień, to grzanie tam było bardzo mocne, tam było prawie chyba 8 albo 9, żeby się szybko tłuszcz rozpuścił. No zobaczcie, jak się ładnie rozpuszcza. I jak już będzie w większości rozpuszczony, będę wrzucać cebulkę i podsmażać ją, aż się zeszkli. Jak się cebulka ładnie zeszkli i będzie już taka, wiecie, przezroczysta się zrobi, to wtedy dodam jabłuszko i będę to gotować troszeczkę dłużej. Tutaj zaraz wchodzi jabłuszko i będziemy to gotować tak długo, aż jabłko zmięknie, podlewając troszeczkę wodą, bo to może się zacząć przypalać trochę. Widzicie, pół szklanki wody. Tam z tyłu widzicie, gotują się ziemniaki dla moich chłopaków. Ja to będę jadła tylko i wyłącznie z sałatką z ogórka, a chłopcy lubią z ziemniakami, więc będą jedli z ziemniakami. Tu mi się wszystko ładnie dusi. Za chwilę to wezmę, zdejmę na talerzyk, jak już się ładnie przypiecze i będę smażyć wątróbkę. Wątróbkę również będę smażyć na tym samym tłuszczu. Możecie smażyć na maśle, tylko pamiętajcie użyć masła niesolonego albo na maśle klarowanym, również będzie bardzo smaczne. Ja akurat mam ten tłuszcz wołowy i po prostu go wykorzystuję do smażenia.
I sobie układamy wątróbkę. Jak lubicie ją taką bardziej ugotowaną, to możecie przykryć. Ja lubię bardziej przysmażoną, taką lekko chrupiącą z zewnątrz. Jest pyszna, polecam Wam. Słuchajcie, jeśli nie chcecie, o, przyprawiam sobie pieprzem i na samym końcu będę solić. Ale jeszcze jedna moja uwaga, jeśli nie chcecie, żeby to miało tyle węglowodanów, to zamiast jabłek do cebuli dodajcie sobie maliny, około 200 gram malin. Na kanale KetoTravelers dziewczyny pokazywały przepis na wątróbkę z malinami, próbowałam i jest pyszna. Ma mniej węglowodanów, więc może się Wam również spodobać taki przepis. Podam Wam linka w opisie. No i dodaję tutaj, słuchajcie, cebulkę i jabłka do wątróbki. Wszystko ładnie mieszam i troszeczkę jeszcze podgrzewam. O, widzicie, teraz dopiero dodałam soli na sam koniec. I praktycznie to wszystko, słuchajcie, potem sobie tylko wykładam na talerz. Pyszne danie, bardzo zdrowe, polecam. Możecie sobie zjeść z kiszonym ogórkiem lub innymi dodatkami, które lubicie, które są niskowęglowodanowe. Zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do komentowania. Do usłyszenia.